Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie, z tej strony vip. Witamy was w kolejnym odcinku z Factorio, jest ze mną Mat. Mat tam ogarnia sobie jakość odcinka, a ja tutaj mam plany, jak tutaj coś mam zrobić.
Standardowo. Plany jak to VIP, zawsze. Ogarnam też troszeczkę, żeby szybciej te butelki więcej szło, bo czerwone dosyć dobrze się produkują, ale za to... Da fuck, czemu nie mam płytek miedzianych?
Czekaj chwilę, zaraz płytki dojdą. Bo tobie tam płytki w ogóle wcale nie chciały iść.
Teraz płytki.
Zaraz płytki wrócą, spokojnie.
To właśnie rozwiąż mi, żeby te płytki. Ja badanie oczywiście zacznę. Moim pierwszym celem, żeby było zbadane, to są oczywiście lepsze linie napięcia, bo z tymi to już się nie chce grać.
Masz. I masz ładną, to mi masz pewne, ciągłe te płytki, a nie, że te płytki idą ci raz za kiedy.
Jak szybko teraz to wszystko się produkuje?
A te skrzynki, Kurwa, te wszystkie skrzynki są zapełnione. 4 skrzynki mamy prawie płytek miedzianych. Jedna pełna, druga prawie pełna, tutaj też prawie pełna, panie.
To mamy na bogatości. Spojrzę sobie na mapę, czy przypadkiem gdzieś nie mam robaków z bliska. Na razie nie dosięga do tego, ale już prawie za chwilę będziemy mieli robaki na tyłku. Chociaż góra, wiem jak jest u góry, więc tutaj robaki. A tego byśmy nie chcieli, bo jak zaatakują z góry, to jest po robocie. Więc mur by się przydało ogarnąć. Jeden tam standardowy mur by się trzeba było ogarnąć, ale za to kamienie nie mamy. To jest kamień.
No, będę w planach jest zaczynanie wydobycia kamienia, ale no... Są trochę ważniejsze sprawy niż kamień w mym momencie i w mym rozumowaniu.
Tak. Są troszeczkę ważniejsze.
Ważniejsze. Między innymi jebane płytki, których zużyłeś tak dużo, że nie mamy w ogóle zapasu.
Jakie płytki?
Żelazne.
Ja nic nie ruszałem.
Wcale nie, nie, sorry, ty nie. Twoje fabryki.
Jakie moje fabryki?
No między innymi śrubki, między innymi no śrubki i może jeszcze śrubki i może...
Ty szalejesz.
A, jeszcze śrubki. Ale mamy już te lepsze piece modernizowane, te stalowe.
Właśnie VIP. Lepsze piece. By się przydało też troszeczkę jakiś piec.
Ja chcę to.
Daj mi jakieś, masz jeszcze jakiś piec? Jakiś jeden, dwa?
Mogę ci zrobić stalówki. Jak chcesz.
Rób mi jakieś tam, nie wiem. Dwa piece mi wystarczą.
Dwa piece? O nie, nie, nie silnik parowy. Panie, idź pan, idź pan. Dobra, zrobiłem silnik parowy.
Możesz to wyłączyć zawsze, wiesz.
Nie udało mi się tego wyłączyć. Dwa piece stalowe. Gdzie chcesz je? Zresztą. Podnieś se.
Postaw je. Dziękuję.
Silnik parowy? Dobra, no problem. Postawię się tutaj jeden silnik parowy więcej. Jeden silnik. Dobra, potrzebuję rury. Zaraz zacznie się moja zabawa. Przeczuwam, Mat, że podejrzewasz, w co się będę zaraz bawił. Jak mówię, że rury mi się przydadzą.
Rafineria.
Tak jest.
A to ja tutaj ci nie będę przeszkadzał z tym. Tutaj wyprowadzę to.
Co tam się dzieje? No, przepalanie jest na takim szybkim poziomie, że już powoli... Aha, bo tu kamień chcesz sobie robić. No to spoko. Przepalanie jest na tak szybkim poziomie, więc zaraz chyba żelazo będę musiał zwiększyć. Nie wiem, bo przepalanie już jest na szybkim poziomie. Ale płytek nadal jest, nadal brakuje.
Tutaj żelazo niech będzie.
Dobra, więc tak. 5 minut odcinka, więc trzeba zacząć już to budować. Czekaj, ja ci tam rzucę kamienia już od razu na start. Mam przy sobie go w pizdu.
Weź tutaj słup jeden walnie jeszcze.
Okej. Już. Aha, dobra, mam tego w ciuli trochę przecież.
Biegnę.
Ja tu w zasadzie ci paliwo stałe zaraz będę robił, więc to nie ma takiego największego problemu. To paliwem stałym ewentualnie będzie można coś zasilać.
Dobry pomysł.
Jezus, się płytki zbierają powoli, amen. Więc tak, co ja potrzebuję do kiwonów? Czyli do rzeczy, które będą wyciągać ropę. Stal, stal i żelazo. Stal i żelazo.
Idealnie.
Jedyne żelazo, które widzę, no, to jest na linii produkcyjnej, które musimy ukraść z tej produkcji. Bo potrzebujemy 4 kiwony minimum. Na start 4 kiwony. Jeden kiwon. Czego mi brakuje? Aha, że brązowych płytek. W zasadzie brązowych płytek mamy aż nadmiar. Raz, dwa, jeszcze trzy. Obsługa płynów się robi, więc to jest coś, na czym mi zależało. I tak. Pom, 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 pom. Tu będzie wychodzić.
Dobra. Masz tutaj fabrykę kamienia taką małą.
Na pewno się... Odsuń się. Na pewno się przyda fabryka kamienia. Sam miałem w planach ją robić, tylko że no jakoś nie było czasu. Jest płyny i na pewno chcę... A, to już niebieskie butelki są potrzebne, to nie, dziękuję. W zasadzie to się przyda. Hopla i hopla. I teraz tak.
Niebieskie butelki jeszcze nie mamy niby podać.
Nie mamy jeszcze. To teraz tak, na pewno potrzebne mi jest pierdyliard rur. Tak. Rury połączymy ze sobą, żeby już brały tą ropę. Na pewno przydadzą nam się zbiorniki w ilości dużo większej. Czyli czego nam brakło? Żelaznych płytków. Potrzebuję dużo więcej. A, jeszcze więcej. Kradniemy! Jupi!
Ty kradniesz, ja tutaj zarabiam, ja tu robię. Teraz to szybko idzie przynajmniej.
Nie, musiałem ci ukraść te kilka rzeczy. Co tu jest? Brak prądu? Aha. Gdzie tu jest prąd? Tu prąd. Najbliższy. Zresztą mogę podpiąć.
Polecam ci stalowe słupy napięcia. Więcej zajmują, ale więcej dają. Może nawet.
Szczerze, this is good idea.
Masz.
Mam. Dziękować. No. To samo chciałem zrobić. Czekaj, daj mi zużyć jeden słupek. Muszę się pozbyć jednego słupka.
To mi tu niepotrzebne w ekwipunku. To cóż.
Potrzebuję więcej zbiorników, więcej stali. Ile mam zbiorników? Mało. Co ja tam dałem? Efektywność badań może.
Logistyka nam na razie nie będzie aż taka potrzebna.
To co, może efektywność badań lub to.
Zaawansowane uzbrojenie, dobra. Na razie niech tworzysz uzbrojenie, a dokładnie co to jest w tych uzbrojeniach?
Magazynki czerwone przebijające. Które moim zdaniem są dosyć, dosyć potrzebne.
Penetracja. Jak w skałachu, jak się strzela z Gale'a jest mniejsza, to tutaj będzie większa.
Czyli tak. Czyli to jest 12. I potrzebuję...
Panie, odblokowały się nam roboty bojowe.
Co?
Ale na razie nam są niepotrzebne.
Stali więcej.
Na razie
No.
muszę sobie przejrzeć rynek, co by było, bo na razie tutaj nic.
Czekaj, ja się z tą faktorią trochę odsunę od naszej głównej bazy. Z tymi rafineriami.
Wiesz co?
Co?
Tutaj tak można powiedzieć.
A jeszcze potrzebuję kilka dużych słupów energetycznych, znaczy średnich. Tak z 4.
Weźmy efektywność badań jeszcze na dwójkę dajmy.
O, takie coś.
Badało.
I teraz potrzebuję rurę podziemne. Kilka sztuk. Między innymi, żeby się z tym tutaj... Tutaj było miejsce ewentualnie na coś. Byśmy chcieli czymś przejeżdżać. I dużo rur zwykłych. No. I tak. Potrzebuję jeszcze świeczki tutaj sobie postawić. I tak. Z ropy produkują się 3 produkty.
Dokładnie by się
Fioletowy, żółty i gazol. To jest na pewno gazol. Ciężki olej, lekki olej. Jej.
Jedną rzecz cię poproszę, nie stawiaj za żadne skarby radaru.
Czemu?
Chcesz mieć na sobie od razu potworów teraz? To tak, stawiaj od razu.
Aha, dobra. Nie miałem w planach postawić radar, ale nie sądziłem, że to może być aż tak katastrofalne wyczyny.
Jest produkcja magazynków albo coś?
Nie mamy produkcji magazynków.
Mamy.
Nie.
Sobie.
Możesz już w zasadzie czerwone zaraz robić. Dobra, ja ograniczam żelastwo.
Chodzi tylko o to, to
W tym piecu powinno być żelazo.
na razie tyle wystarczy. Bo się kończy nam węgiel, więc coś.
Kończy nam się węgiel? No, nie dużo jest jeszcze. 5 tysięcy, 6 tysięcy jest jeszcze go. Aha, o to chodzi.
Ale będziesz gazol produkować przecież.
To w zasadzie nie trzeba go zbierać. Serwer nie odpowiada. Mat, co się dzieje?
No i niestety utraciliśmy połączenie z Matem. No, niestety. Tu mogę wznowić grę, ale to nic nie da, bo to było na serwie Mata.
Buddy in your channel timed out.
Więc Mata wywaliło, więc no podziękuję wam za oglądanie u mnie na odcinku. Mat pewnie to dogra, bo nie wie też pewnie, co teraz ma zrobić. Ale ja w tym momencie zakończę odcinek. Więc dzięki, że oglądaliście. Komentujcie, subskrybujcie i na razie, pa pa.